Hej, tutaj Szejmi Modelinka. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić ciasteczko z modeliny z napisem Eat Me, czyli zjedz mnie. Potrzebujemy modelinę w kolorze yy, różowo-kremowym. To jest modelina Fimo numer czterdzieści trzy. O ta. <clears throat> I modelinę Fimo brązową. Oczywiście obie są soft. I brązowa to numer siedemdziesiąt pięć. Czyli tak, potrzebujemy te dwie modeliny i zaczynamy od tej. Lekko ją spłaszczamy. Oczywiście kulkę najpierw. Później lekko ją spłaszczamy i formujemy w palcach taki, znaczy robimy najpierw taki placek. Teraz w palcach możemy uformować takie ciasteczko. Ono musi być dość długie, ponieważ napis Eat Me musi się zmieścić. Inaczej będziemy musieli się bardzo powściągnąć ten napis. Modelina Fimo jest bardzo fajna, ponieważ się nie przykleja, tak jak robi to modelina Bimbaj. Mówię to już z własnego doświadczenia. Dobrze, gdy mamy już taką, takie ciasteczko, załóżmy, że to jest ciasteczko. Teraz podważamy. O, wygląda to tak. Teraz musimy zrobić coś takiego. Bierzemy jakąś skówkę. Nie wiem, ja mam akurat od korektora jakiegoś. E, bierzemy jakąś skówkę i ponieważ nasze ciasteczko będzie ugryzione, tutaj wbijamy i odrywamy części. Ono jest z nadzieniem, ponieważ i dlatego właśnie będziemy później robić jeszcze. Będziemy tam czekoladkę nakładać, żeby miało jak najbardziej realistyczny wygląd na ugryzienie. Dobra. Nie możemy zrobić też za dużego ugryzienia, żeby nam się zmieścił napis Eat Me. Ugryzienie wygląda tak. O. To chyba zrobimy jednak w tą stronę będzie nasze ciasteczko wyglądać, ponieważ napis Eat będzie dłuższy, a me będzie krótsze. Więc będzie wyglądać to tak. Teraz odkładamy to. Dobra, nie będę z całego kawałka. Urywamy kawałek modeliny brązowej i wałkujemy. Wałeczek musi być dość cienki, tak mniej więcej na czcionkę, taką jaką chcecie przybrać dla swojego ciasteczka.
Możecie napisać to Eat Me pisanymi literami, takimi dość ładnymi, ale możecie też to zrobić jakimiś zwykłymi drukowanymi, albo możecie jakimi, jakimś drukiem fajnym, albo możecie po prostu wydrukować w drukarce plakietkę z napisem Eat Me, tylko żeby miała kolory modeliny tej samej, żeby się nie, nie wyróżniało, żeby to było jak jednolite. Ja osobiście uważam, że lepsze, lepsze jest wrażenie, kiedy zrobi się to wałeczkiem, więc zaczynamy. Pierwsza będzie literka E. Zaczynamy ją o tak. No dobra, nie będę Was uczyć, jak, jak się pisze literkę E, bo to będzie trochę głupie. Dobra, myślę, że się trzy literki zmieszczą. Jeżeli będę taką czcionkę przyjmowała, to myślę, że spokojnie się zmieszczą te trzy literki. Teraz, gdy mamy już E, przyszedł czas na A. A będziemy musieli zrobić z dwóch kawałków, ponieważ A będzie wyglądać o mniej więcej tak. O. To na razie wygląda jak znak zapytania, wiem. Ale teraz już robimy tutaj brzuszek. Tak jak to w prawdziwej literce A by wyglądało. Okej, i teraz trzymamy kciuki na, za to, że zmieści nam się szanowne T. Chyba się zmieści. I teraz naprawdę taki cienki wałeczek, żeby nam nie zajął nie wiadomo ile miejsca. O. Mm, tym nożykiem. Dobrze, tak wygląda napis It. Tak mi wysz-, wyszedł. Teraz będziemy pisać mi. Literka M może być według wa-, według własnego gusta. Ja spróbuję zrobić taką pisaną. Mam nadzieję, że mi wyjdzie i że miejsca mi nie zabraknie, mimo że muszę postawić tylko dwie literki.
Zaczynamy od małej laseczki. Taką malusią, malusią, żeby, <clears throat> żeby nam nie zajęło za dużo miejsca. No nie wiem. To muszę się super bardzo ścisnąć, żeby mi to E jeszcze wyszło jakiekolwiek w ogóle. I teraz przyszedł na czas na super ciasne i super cienkie literki. E. Dobra. Mniej więcej tak. Dobra, załóżmy, że to mi jest takie ściśnięte tutaj. I tak cud, że się udało. Okej. Resztę naszego ciasteczka, znaczy resztę naszego brązu. Oczywiście tak. Tak wygląda ten napis. Eat me. Resztę brązu robimy kuleczkę i wgniatamy ją w stolik. Czy w to coś, na czym lepicie. Teraz przydają Wam się klucze, wykałaczka lub coś w tym stylu. Coś, co ma końcówkę ostrą. Mnie w tym przypadku pomoże nożyk, specjalny nożyk. I skrobiemy tak, że takie wiórki wychodzą. I naklejamy je tutaj na to ugryzienie, żeby wyglądało to tak, jakby w środku była, było jakieś nadzienie. Możecie też inny kolor nadzienia dodać. Pamiętajcie, że trzeba być oryginalnym. Nie martwcie się, że zanikł Wam może ten, ten charakterystyczny wcięcie, które świadczyło o ugryzieniu. Uważam, że też wygląda teraz jak ugryzione. Trzeba dobrze przyklepać takimi drobnymi tymi. Wtedy nie będzie widać, że jest przyklepane. Będzie wyglądało tak jak teksturka.
Jeżeli coś Wam nie pasi w napisie, możecie wziąć plastikowe narzędzie, jeżeli macie. Może to być jakaś łyżeczka z takim jakimś właśnie końcówką i możecie przygładzić i już wykończyć tak ostatnie poprawki tego napisu. Możecie na przykład A połączyć z tą, tą, te z tym. O, tu mi troszkę nie wyszło, to poprawię. O, już jest dobrze. I tak wygląda nasze ciasteczko Eat Me z ugryzieniem. Mam nadzieję, że pomogłam. No i do usłyszenia w następnym filmiku. Cześć!